No dzień dobry, tak się budzimy, to ja. Dzisiaj będziemy sobie robić takiego małego vloga, jak wygląda życie moje i Songutka. Także witam serdecznie, jest niedziela, wielka niedziela i mamy wolne i sobie porobimy rzeczy. Także zapraszam serdecznie, miłego dnia. Co, Songutku? Miłego oglądania i miłego dnia, ja dopiero się obudziłem. Jest godzina 9:15, tutaj jest Songutek. Wie, że idziemy na spacer, także... No, a tam jest mój setup do streamowania. To są dziś? Pokaż się. Pokaż się. Tak? No, idziemy nad Wisełkę, żeby nie marnować dnia później. Do zobaczenia. Ogólnie no to niewiele rzeczy potrafię docenić, bo mam gdzieś totalnie jakieś tam markowe ciuchy czy coś takiego, ale dzisiejsza pogoda jest absolutnie fantastyczna i no ten początek wiosny nam się rzeczywiście udał. A teraz coś, co znalazłem przed momentem. Gdzie to będzie? Jest, dobra, jest. Tam nie widać, ale to biuro podróży, to biuro nieruchomości nazywa się Essa. No, dobra, lecimy dalej, bo już jesteśmy coraz bliżej Wisełki. Do zobaczenia. Songutek? Songo. Cieszysz się, że idziesz nad Wisłę? Tak? Cieszysz się? Idziemy dalej. Ogólnie no to sobie słuchamy Offspring i przed momentem leciał Hit That i uwielbiam ten utwór, jak z nim idę. No zresztą wszędzie z nim chodzę. No. To już chyba się widzimy nad Wisłą. Jednak nie nad Wisłą, a tutaj, ze względu na to, że jest godzina 9, nie wiem, 30 i Warszawa jest tak cholernie pusta. To się nie zdarza, to trzeba nagrać. To Songuś? Niesamowite. Tutaj są takie tłumy. Normalnie. Uwielbiam spędzać święta w Warszawie, bo Warszawa jedzie do domów na święta. <laughs> No. I tutaj będziemy szli zaraz obok zoo warszawskiego. Ogólnie mural, którym się idzie nad Wisłę obok zoo, jest pomalowany w zwierzaki. O, jest żubr, jest bocian, jest łabędź, jest kurwa cerkiew. Co tutaj kurwa cerkiew robi? No jest małpa. Małpy są spoko, ale najbardziej spoko jest są. Do zobaczenia. No, będziemy ściągali teraz, tak? Songo? Gotowy? Leć. No leć. A, no nie poleciał. To ja polecę.
Oj. Tutaj jest taki spokój, piękna panorama rzeczywiście na Warszawę. A tutaj za nami jest obozowisko bezdomnych. Ale im chyba jest dobrze. Tak ostatnio jak byliśmy, to powiedziałem dzień dobry i pan bezdomny mi powiedział, oczywiście, że dobry. Jestem tutaj, słonko grzeje, piję piwko, chce się żyć. No, także jeszcze panorama Warszawy. Dobra, ale te palety to rzeczywiście ktoś świetnie ułożył. Fajnie, można sobie usiąść, można sobie dziabnąć. A, czy jest wygodnie? Kurde, jest wygodnie. Co sądzisz? Ej, no i tutaj ognisko. Świetny pomysł z tymi paletami. No, bardzo fajnie. To pięknie. Songo nie zauważył Patysia i totalnie ma go gdzieś, dopóki go nie podniosę. Mhm. Tak to jest u niego z aportowaniem. No chodź, daj Patysia. Daj Patysia, no daj. No ślicznie. Mhm. Daj Patysia. O. Chodź, rybaku, daj Patysia. No, nie dam. Zrobiliśmy sobie małą przerwę, żeby się nawodnić trochę. Także jeśli ktoś to ogląda w święta jeszcze, no to wszystkiego najlepszego z okazji długiego weekendu. Bardzo mi się podoba ten tekst. Na zdrowie. A tutaj jest, tak, myśką. Dobra, i czy Songo zaaportuje do wody? Ojej, ale wskoczył. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Tak. Nie, nie oddasz. Nie oddasz już. <laughs> Nie oddasz. Trzymaj. Mhm. I już po zabawie. A nie, jeszcze nie. No. Ogólnie Songi jest pieskiem, który się boi wody. I zaraz zobaczycie dlaczego. No, masz.
No szukaj patyczka. Nie? Nie, za daleko. Za daleko pan rzucił, tak? Ojejku, no. Dobra, pomyślałem, że zrobimy zakochanego kundla. Także no, Songo tam sobie zjem, a ja się napiję. Wasze zdrowie. No jest pięknie. Naprawdę, serio, nie doceniam wielu rzeczy, ale taką pogodę i taki spokój z chęcią chciałbym doceniać częściej. No, trochę nawet chce się żyć, trochę bardziej. No, trochę bardziej. Czyli trochę. Songo, szukaj piłeczki. No szukaj, szukaj, gdzie jest piłeczka? Gdzie jest piłeczka? Szukaj piłeczki, szukaj, no szukaj, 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 szukaj. Szukaj, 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 tam jest. No, szukaj piłeczki. Szukaj, szukaj piłeczki, no. Songo, szukaj. Tutaj jest, no. No szukaj, no bo <laughs> znajdź. Songutek, patrz, tam jest, no szukaj. Szukaj piłeczki. Szukaj piłeczki, szukaj piłeczki. Ogólnie to się udało uniknąć wytarzania w tym. Songo, nie, fe, nie wolno, bo będzie kąpanie. Bo będzie kąpanie, Songo, nie wolno. Nie wolno, <laughs> przestań. Chodź. No chodź, szybko, szybko, no chodź. No, ostatnio jak szliśmy w tamtym tygodniu, to Songo się w tym wytarzał. Na szczęście jakoś tak zapamiętałem, że tutaj jest i udało mi się go powstrzymać przed tym, żeby był kąpany, niestety, bo nie znosi się kąpać, jak zresztą widzieliście. No. No to teraz jestem z niego dumny, bo tutaj wszedł, a się panicznie widzę, że boi. Nie będę mu tego robić. No, nie będę mu tego robić, bo chciałem dojść tutaj, bo nie ma żadnych wędkarzy. Ale nie potrafię mu tego zrobić, bo widzę, że się lęka. No, dobrze, już wchodzimy. Spokojnie, Songutku, ojejku. Biedny piesek, no. Tak się boi wody. On nie wysokości, on się wody boi. O, dobra, tam jest jakieś badziewie, to trzeba to podnieść. Dotarliśmy na plażę. Tutaj już sobie warszawiacy albo i nie warszawiacy grillują. Jak Songo wyczuje, to już zaraz tam będzie. No. I panorama na Stare Miasto. O, i mamy kolegę.
Gosia, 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 Gosia.
Jak ogonki merdają, prawda?
Ogonki merdają, uśmiechają się, buźka, buźka i już biegamy. Szczęście pełne.
Tak, dokładnie. Tutaj był lokal La Playa. Miałem wątpliwą przyjemność pracować tutaj 3 dni za barem. Dlaczego odszedłem? No menadżer powiedział, żebyśmy przegrzebali kilkanaście worków śmieci, żeby znaleźć butelki po wódce, które ktoś źle odłożył. A okazało się, że to była jego wina. No i sorry, ale grzebanie w śmietniku dla barmana z takim doświadczeniem i z takim stażem, no nie, także szanujcie swoich pracowników, bo bardzo łatwo ich wkurwicie, jeśli odbierzecie im nawet cząstkę godności. No, a tutaj gdzieś jest Songiś. A, tutaj jest. No, to teraz powyrzucamy śmieci. Pamiętajcie, żeby wyrzucać śmieci sobie. No i teraz idziemy od drugiej strony zoo. Od strony południowej. I ogólnie jedna rzecz, która mi się nasunęła dosłownie teraz, to jest myślę godzina 10:10, może 10:15, to to, że sezon na leginsy już się zaczął. Czy to dobrze? U nas tak, w Stanach nie. No już powoli wracamy. Ja bardzo lubię takie poranne spacery, które sobie robimy. No to taki nasz poranny spacer, gdy mam dzień wolny. Takie kółeczko, półtorej godzinki, można się wybiega, bo jak później idę do pracy, no to wtedy nie mam żadnych wyrzutów, że pies jest te kilka godzin sam, no i rozpiera go energia. Także no to będzie chyba ostatni jakby wideo wpis. Jeśli komuś się podobało, to bardzo mi miło, że mogłem komuś sprawić przyjemność. Czy będzie często? Nie wiem, a to już zależy od tego, czy będzie mi się <laughs> chciało. Ale myślę, że tak. No, ale tylko że to się praktycznie nic nie zmienia. Moje dni wyglądają bardzo, bardzo podobnie. Tak czy inaczej, no to dziękuję serdecznie za oglądanie. No i ode mnie, od Songika, do zobaczenia. Siema. Dobra, to tutaj będzie taki PS, postscriptum. Tutaj jest knajpa, w której ja kiedyś pracowałem kilka miesięcy. I Songo tutaj dostawał od pani Bożenki, dostawał jedzonko, jakieś tam szyneczki i tak dalej. I on tak pamięta, że obok miejsca się nie da przejść. On musi zobaczyć, że jest zamknięte. I wtedy możemy iść. No zamknięte jest, Songu, chodź, idziemy do domu na jedzonko. No chodź, no chodź, no chodź, no chodź. No widzicie? Taki żart wobec niego. No, do zobaczenia jeszcze raz. Cześć.